Wiele osób zaczyna przygodę z bieganiem, ponieważ zakłada, że jest to tańszy sport niż inny. Wszystko, czego potrzebujesz, to para butów. Jak w przypadku hobby, im bardziej się zaangażujesz, tym więcej pieniędzy potrzebujesz. Przez to łatwo się nabrać na myślenie, że potrzebujesz najdroższych butów, technologii, trenera i wielu, wielu innych rzeczy. W wielu przypadkach nie jest to aż tak konieczne. Dziś porozmawiamy sobie, jak niezależnie od budżetu cieszyć się bieganiem. Pokażę różne alternatywy, przedyskutujemy różne, różne sposoby na to, jak tanim kosztem biegać, cieszyć. Imprezy biegowe. Imprezy biegowe potrafią kosztować fortunę. Maraton w dniu zapisów to ponad 300 zł. Maraton w styczniu, gdy on jest we wrześniu, to koszt 200 zł. Półmaraton koszt między 150 a 200 zł. Kolejne duże imprezy, kolejne duże, duże jako takie w dużych stołecznych miastach to około między 100 a 80 zł. Ale tutaj przychodzą nam z pomocą lokalne biegi, które nie kosztują aż tak dużo, cechują się niesamowitym klimatem. Tam, gdzie małe kluby robią imprezy w swoich małych ojczyznach. Tam możemy zaoszczędzić pierwsze pieniądze, jeżeli chodzi o bieganie, cieszyć się niesamowitym klimatem, ogniskiem, kiełbaską, lokalnymi wystawcami, imprezą z dużym pomysłem i przede wszystkim niesamowitym i niezapomnianym klimatem, ponieważ jakbyśmy zauważyli, lokalne biegi nie są aż tak nastawione i dają dużo od siebie, można wiele zobaczyć, bardzo mocno na tym skorzystać. A jeśli jeszcze ktoś chce sobie zaoszczędzić i nie płacić nic, to jest coś takiego jak parkrun. Raz w tygodniu, w sobotę, w wielu lokalizacjach w Polsce i na świecie spotykają się grupka ludzi, spotyka się, jest pętla 5-kilometrowa, na końcu zawsze szedł wolontariusz. Teraz nawet usunęli top listę zawodników, rekordzistów parkrunów, żeby jeszcze bardziej zachęcić amatorów, żeby pokazać, że ten sport jest dla każdego, niezależnie od wyników. To, co mówił jeden z największych biegów w Polsce, podążaj za pasją i każdy jest zwycięzcą. Tutaj możemy zaoszczędzić pierwsze pieniądze, czyli idąc w parkruny, ewentualnie małe lokalne biegi, tylko że je z kolei jest znacznie ciężej znaleźć. Trzeba gdzieś szukać po Facebookach innych albo mieć po prostu szczęście i znaleźć. Ewentualnie duże imprezy biegowe, ale z kolei duże imprezy biegowe W dzień zapisu, w dzień startu zapisu, czyli jak planujemy sezon, tak staramy się na przykład kupić pierwszego miesiąca bądź w pierwszej puli, wtedy zapłacimy 1/3 tego, co zapłacimy ostatniego dnia zapisu. Plus warto wiedzieć, co wpływa też przede wszystkim na cenę biegów. Na cenę, tak jak w Warszawie czy w innych, wpływają przede wszystkim koszty organizacji, zamknięcia miasta. Tam jest duża pompa, duża impreza, niesamowity marketing, małe lokalne biegi i inni na to sobie nie mogą pozwolić, dlatego też jest ciężej je znaleźć. Kolejny podpunkt, do którego przejdziemy, to są buty. Zaczynając przygodę z bieganiem, ja bym od razu, jeżeli jeszcze nie wiemy, czy to będziemy robić, czy to chcemy robić, nie inwestował aż tak dużych pieniędzy w buty. Oczywiście but to jest but, dobry but to jest dobry komfort, bezpieczeństwo dla waszych stawów, zabezpieczenie całego organizmu, bo zwłaszcza jeżeli ktoś wstanie z kanapy po 20 latach nic nie robienia, wtedy jest dużo dysfunkcji w organizmie, a but cię właśnie przed tym ochroni. Tylko że znowu, jeżeli biegasz 2-3 razy w tygodniu, po te 30-40 minut marszobiegów, to ja uważam, że taki but z Decathlonu czy z innej sieciówki, ale już z jakąś taką w miarę w porządku amortyzacją, będzie jak najbardziej ok, bo marki własne wielu sieciówek robią równie dobry sprzęt, co topowe marki, co topowi producenci, tylko że nie są tak rozreklamowani, a sprzęt potrafi dorównywać jakościowo. Kolejnym sposobem na szukanie butów czy innych ubrań, ale już topowych producentów, to szukanie modelu niżej. Czyli jak teraz wchodzi nowa pianka z jakiegoś producenta, z jakiegoś butu, nie reklamując nikogo, no to szukamy modelu niżej poprzedniego modelu z poprzedniego sezonu, czy bądź poprzednich z dwóch sezonów, bo ten but, on jest w zupełności wystarczy, on jest w zupełności dobry, tylko że to jest po prostu jakaś tam niższa wersja technologiczna, aczkolwiek on jakościowo sezon temu był dobry, on jakościowo rok temu jakoś miał te pozytywne opinie, a teraz recenzenci się zachwycają, że nowy but, nowszą generację jest lepszy, a jeszcze rok temu mówiono o tym bucie, który teraz staniał to samo. Czyli warto szukać po promocjach, warto szukać poprzedni model, po prostu bądź model 2, bo on nadal zachowuje właściwości amortyzacji, on nadal jest dobrym butem, to nam i jest po prostu znacznie, znacznie tańszy, ponieważ wchodzi nowy rocznik, nowy model i trzeba poprzedni przecenić, opuścić opuścić cenę. To jest taki najprostszy sposób na zaoszczędzenie. Przejechanie się do sklepu marek, poszukanie butów marek własnych, ewentualnie poczytanie, ewentualnie poszukanie butów parę modeli niższych, dwa parę sezonów starszych, bo to często ten but klasy premium, tylko że on jeszcze jest dwa sezony do tyłu, dwa sezony starszy, potrafi mieć lepszą jakość i lepszą cenę, aniżeli powiedzmy nowy but, ale klasy niższej. I tutaj jest kolejny, drugi sposób na zaoszczędzenie gotówki i pokazanie, że te bieganie wcale nie może być tanie, bo taki but z końcówki sprzedaży, z outletu możemy często znaleźć naprawdę za śmieszne pieniądze i on będzie nadal spełniał swoją funkcję, nadal będzie bardzo dobrym butem. Kolejna rzecz, na której można zaoszczędzić, a która nie jest a która spędza sens powiek i marketingowcy robią wszystko, żebyśmy tylko to kupowali. Obiecują nam cuda kijewianki, obiecują nam gruszki na wierzbie, to technologia. I mowa tutaj o wszystkich zegarkach, smartwatchach i innych. Tak naprawdę zegarek podczas biegu ma nam pokazywać dystans, czas, średnią prędkość, no i szczytywać tętno z pasa. To jest wszystko. Więc nie po co jest potrzebne do biegania. No i oczywiście warto, żeby śledził wszystkie funkcje regeneracyjne, takie jak sen, HRV, co jest świetnym markerem, świetnym wyznacznikiem do tego, czy jak się organizm regeneruje, czy nadchodzi infekcja i tak dalej. Garmin robi to bardzo dobrze, Polar robi to wyśmienicie. Ale wracając do technologii, wracając do zegarków biegania. Te podstawowe funkcje nam wystarczą. I tutaj im więcej w las, to za co płacimy? Płacimy tak naprawdę za algorytmy regeneracji, za algorytmy, za mapy, za czas pracy baterii. I często taki Garmin za 5 stówek, on spełnia podstawowe funkcje. Czyli ma GPS-a w miarę dokładnego, pokazuje przebyty czas, dystans, prędkość i szczytuje nam tętno z paska. Czasem jest lepiej kupić po prostu najtańszy z możliwych zegarków, który pokaże te dwa parametry, plus i zainwestować w dobry pas tętna. I tutaj mamy szeroki, szeroki zakres możliwości, od najtańszych decathlonowskich za stówę po najlepszy pas, jaki do tej pory powstał, czyli Polar H10. I to jest, uważam, jedno z podstawowych, ale z kolei też ludzie wiele lat, wiele czasu biegali bez zegarków, kierowali się samopoczuciem. Najlepsze wyniki w polskiej lekkiej atletyce były bez technologii.
I to się, jak widać, da radę zrobić, bo należy pamiętać, że w bieganiu najważniejsza jest systematyczność. Wszystko to, co jest poza tym, to jest tylko dodatek. To jest tylko dodatek do sportu, to jest tylko ułatwiacz życia albo ogłupiacz, to zależy. O ile dobrych butów nie zastąpi nic i but się będzie zwracał, bo but po tym, jak straci swoją amortyzację, możemy nadal w nim chodzić, jeżeli się z nim nic nie stanie. Tak w przypadku zegarka to jest tylko dodatek do całej naszej zabawy, jeżeli chodzi o bieganie. Czasem warto kupić tańszy sprzęt, ale do tego wziąć pasek tętna, czyli kupić używany zegarek plus pasek tętna, zmieścić się w jakichś takich między 300 a 500 zł i mieć naprawdę fajny sprzęt na długie miesiące. A jeżeli już się wkręcimy w ten sport, wtedy już możemy wybierać, bo wtedy zobaczymy to, co jest nam potrzebne. Między innymi mapy, które się przydają, między innymi funkcje regeneracyjne, jeżeli ktoś na to patrzy. Tylko czy jeżeli Wam zegarek powie, że dzisiaj nie jesteście gotowi na trening, a Wy znacie swój organizm i będziecie się dobrze czuć, to czy pójdziecie na ten trening, czy posłuchacie się zegarka, to już będzie zależało od Was. Kolejnym aspektem są plany treningowe. Zaczynamy biegać, wkręcamy się już w to, chcemy ukończyć swój pierwszy piątkę, półmaraton, dychę, pobić jakiś swój czas. I teraz mamy różne ścieżki. Możemy wykupić usługę trenera, która się przydaje, bo trener ma wiedzę. Trener ma doświadczenie, trener cię poprowadzi. Ale można biegać bez trenera, można osiągać super rezultaty, ale można biegać bez trenera, można osiągać świetne rezultaty, można cieszyć się bieganiem. Jest wiele dostępnych planów treningowych w internecie <clears throat> ale jest wiele dostępnych planów biegowych w internecie i to dobrych planów, bo kierujcie się tym od razu, że wpiszecie w Google plan biegowy na 5 km, wyskoczy Wam pierwsza zakładka i w to wejdziecie. Poszukajcie głębiej, zgłębijcie swoją wiedzę, bo są świetne plany, ale w internecie znajdziecie wiele świetnych planów biegowych. Naprawdę, planów pisanych przez profesjonalistów, dla amatorów, tylko że te plany są pisane dla ogółu populacyjnego. Tam są ogólne środki treningowe. Tak jak w przypadku półmaratonu, będzie to rozbieganie, rozbieganie z rytmami, zabawy biegowe, biegi z narastającą prędkością i długie wybiegania. Czyli wszystko to, na czym nie zrobicie sobie krzywdy, sprawdziło się na ogóle populacji I jest skuteczne. I z takimi planami możecie dojść do naprawdę wielu fajnych wyników. Nie trzeba od razu płacić co miesiąc 250-300 zł, chociaż to jest też dobre rozwiązanie, bo niektórzy potrzebują bata, a niektórzy po prostu nie ufają internetowi. I kolejną rzeczą, i <clears throat> tutaj mamy pole do zaoszczędzenia jakichś pieniędzy, że można po prostu biegać i cieszyć się tym sportem. Ostatnią, najważniejszą rzeczą, jaką ja uważam, to nie zapominajcie, że jesteście tylko amatorami i że bieganiem macie się cieszyć. Te życie sobie trzeba ułatwiać. Tak jak dobre buty was teoretycznie ochronią przed kontuzją, tak jak dobre buty teoretycznie was ochronią przed kontuzją, tak pozostałe rzeczy musicie zadbać sami. Czyli nikt się za was nie wyśpi, nikt nie będzie za was biegał systematycznie i nikt o was nie zadba, jak wy nie zadbacie o was sami. Słuchajcie się zdrowego rozsądku. Nie patrzcie też za tymi, którzy... <clears throat> Słuchajcie, <clears throat> Boże, ale nikt za was się nie wyśpi, nikt za was nie będzie systematyczny. W bieganiu liczy się przede wszystkim systematyczność i dobry sen oraz spokojna głowa. Bieganie lubi spokojną głowę, bieganie nie lubi problemów. Dobre wyniki zawsze przychodzą z czasem. Na to sobie trzeba zapracować. To wszystko przyjdzie. I pamiętajcie też, że na spokojnych wybieganiach można zbudować niesamowitą formę. Nie trzeba od razu się dojeżdżać na interwałach, jakichś tam cudach na kiju, różnych jednostkach treningowych, które niektórzy wymyślają, tylko po to, żeby dojechać swój organizm. Cieszcie się tym sportem. Jeżeli masz inne zdanie, podziel się o tym ze mną w komentarzu, wejdźmy w dyskusję. Jeżeli wiesz, gdzie możemy zaoszczędzić, czy masz inny punkt widzenia, zapraszam, ja chętnie wejdę w dyskusję.